30 maja rozpoczynają się obchody 660-lecia Opoczna. O godzinie 14 wyruszy historyczny korowód ulicami miasta, któremu towarzyszyć będą inscenizacje teatralne. Na zakończenie przewidziano piknik średniowieczny z pokazami rycerskimi, warsztatami, atrakcjami dla dzieci i degustacją lokalnych przysmaków. O tym porozmawiam z Adamem Grabowskim, dyrektorem Muzeum w Opocznie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, panie dyrektorze, jakie wydarzenia z dziejów miasta uświetnią piątkowe obchody 660-lecia Opoczna?
No tego dnia przejdziemy się najstarszą częścią miasta, ulicami Starego Miasta, w asyście króla Kazimierza Wielkiego, naszego tutaj miastotwórcy. Również będziemy mieli Esterkę, kochankę z Opoczna. Przejdziemy się tymi starymi częściami, przy których znajdują się zabytki, więc na pewno te historie odtwarzane przez grupy rekonstrukcyjne, czy właśnie występy teatrów, które będą tego dnia u nas w Opocznie, pokażą nam bogate dzieje. Poprzez te 660 lat dziejów miasta się przejdziemy. Zobaczymy Hubalczyków, zobaczymy Dziewulskiego Langę, czyli założycieli fabryki ceramicznej w Opocznie. Przejdziemy się wzdłuż murów miejskich, odwiedzimy kościół Świętego Bartłomieja, właśnie część XIV-wieczną, podejdziemy pod zamek, ale oczywiście też po drodze na pewno znajdą się mieszkańcy miasta, którzy będą witać króla i go tutaj nam na pewno chwalić.
Korowód historyczny to ważny element programu. Jakie postaci i wydarzenia będą przedstawione podczas przemarszu?
Będą Hubalczycy, jak wspomniałem, bo obok naszego przemarszu był punkt kontaktowy Hubala, bar Franciszka Wilka, słynny właśnie z tego oddziału. Będziemy szli również przy fabryce, pierwszej fabryce płytek ceramicznych w Opocznie, więc tutaj na pewno odegramy postacie założycieli fabryki, zobaczymy te najstarsze płytki, nawet wręczą królowi Kazimierzowi Wielkiemu właściciele fabryki te najstarsze, najpiękniejsze płytki. Zwiedzimy kościół Świętego Bartłomieja, bo obok niego też będziemy przechodzić, więc powiemy o tej najstarszej części. On był oczywiście przebudowywany, ale ta XIV-wieczna część jest teraz boczną kaplicą kościelną i to są właśnie budynki pamiętające czasy Kazimierza Wielkiego. Oczywiście dom Esterki, bo Biblioteka Miejska w Opocznie mieści się w legendarnym domu Esterki, a jak wiemy, to postać związana z Kazimierzem Wielkim. No i Zamek Kazimierzowski, siedziba Muzeum Regionalnego w Opocznie. Tu będą główne, część odegrana będzie właśnie na powtórzenia praw miejskich, no i oczywiście przemowy króla.
Dlaczego tak ważne jest, by w obchodach 660-lecia Opoczna brały udział dzieci i młodzież? Jakie role będą pełnić w tym wydarzeniu?
No zależy nam oczywiście na edukowaniu, na tym, aby młodzież, dzieci była dumna z naszej historii, z naszego miasta, a wspomnę tylko, że dzieci i młodzież będzie poprzebierana, bo Na pewno wiele z tych osób będzie miało stroje z epoki czy średniowiecza, czy z wieków późniejszych, bo tak jak wspomniałem, będzie to przemarsz całymi tymi dziejami naszego miasta, a to przeszło 600 lat, więc zobaczymy na pewno wiele rycerzy, wiele różnych esterek. Wiemy również, że będzie grupa nie jedna przebrana za szlachtę, za żołnierzy, więc to też taka jest aktywizacja dzieci, szczególnie tych najmłodszych z przedszkoli, z młodszych klas szkół podstawowych. To będzie fajna forma lekcji historii, bo oni już wcześniej na pewno będą się przygotowywać w szkołach, w klasach, opowiadać o tym, a wystąpią na tym przemarszu na koniec, na placu targowym podczas pikniku średniowiecznego też będą mogli wystąpić na scenie, odegrać różnego rodzaju, zaprezentować się i odegrać przygotowane przez siebie części przedstawienia. Więc to też jest taka aktywizacja młodzieży do tego, aby poznać historię miasta, aby się w nie włączyć, aby właśnie dobrze się bawić, bo to też o to chodzi, aby podczas tych dni Opoczna, tego pikniku średniowiecznego i przemarszu, no dobrze się bawić, poznając historię lokalną.
W jaki sposób przedstawione zostaną wydarzenia historyczne miasta w formie inscenizacji teatralnych? Kto przygotowuje te przedstawienia?
Tutaj główną rolę na siebie wzięła grupa teatralna Sermo. Jest to grupa teatralna działająca przy Miejskim Domu Kultury w Opocznie, ale mamy również grupę teatralną z Inowłodza, jak również postacie te, które będą na stoiskach średniowiecznych, na pikniku, one też z nami przejdą. Większość tych osób oczywiście ma stroje z epoki, różnych profesji, różnych zawodów, więc oni też wzbogacą ten korowód, bo oczywiście mają stroje z epoki na swoich stoiskach, więc to będzie dużo osób przebranych, te grupy teatralne, oczywiście też osoby, które będą podczas pikniku na stoiskach, też się z nami przejdą i to na pewno wzbogaci, urozmaici nasz przemarsz.
Piknik średniowieczny na placu targowym to kolejna atrakcja dnia. Jakie tradycyjne rzemiosła będą prezentowane? Jak mogą uczestnicy spróbować swoich sił w tych umiejętnościach?
No tutaj na pikniku średniowiecznym będziemy mieli kilkanaście stoisk właśnie tych profesji średniowiecznych. Oczywiście walki rycerskie, strzelanie z łuku, to myślę będzie najbardziej widowiskowe i szczególnie młodzież i dzieci będą na to zwracać uwagę. Ale oczywiście mamy dużo stoisk, będzie kuźnia średniowieczna, pracownia alchemika, namiot rycerza, strzelanie z łuku, szewc średniowieczny, również piastowska strawa, będzie można spróbować sobie tych średniowiecznych smakołyków, koło garncarskie, garncarz, straż miejska, będziemy również posiadać dyby, gdzie tych niegrzecznych będziemy oczywiście przykuwać. Będzie kancelaria, Można będzie sobie zrobić warsztaty kaligraficzne, łaźnia średniowieczna, to dzisiaj modne, ale to zawsze było w modzie i na pewno uatrakcyjni, jeżeli będzie gorąco, szczególnie na co liczymy oczywiście przy dobrej pogodzie. Taniec historyczny, będzie pokaz tańców, więc tych atrakcji jest naprawdę dużo, stoisk sporo. Oczywiście prezentują się też jednostki kultury, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Na pewno będzie bardzo dużo różnego rodzaju atrakcji, no głównie oczywiście średniowiecznych.
Pokazy walk rycerskich to jedna z atrakcji tego wydarzenia. Jakie elementy średniowiecznej rywalizacji zobaczą uczestnicy?
No na pewno będą to walki rycerzy w zbrojach, więc to na pewno spowoduje dużo hałasu, dużo, dużo widowiskowych uderzeń, tak? No tak jak wspomniałem, będzie strzelanie z łuku, czyli mamy możliwość sprawdzenia się w tej profesji, to też myślę, że będzie się bardzo, bardzo cieszyć powodzeniem. To jeżeli chodzi o te walki, no to oczywiście walki rycerskie. Na stoiskach różnych jednostek naszej tutaj kultury też będziemy mieli różnego rodzaju już miecze, nie aż tak ostre i prawdziwe jak rycerze, ale też młodzież, dzieci będziemy uczyć, walczyć, pokazywać techniki walki już tymi mieczami, którymi sobie nie zrobią krzywdę, więc też na pewno dzieci będą mogły sobie od najmłodszych lat powalczyć, popatrzeć i potrenować walkę rycerską, tak jak to wyglądało kiedyś, a na pewno, tak jak wspomniałem, najbardziej widowiskowa to ta, gdzie rycerze w pełnej zbroi będą walczyć już nie na żarty.
660-lecie Opoczna to wyjątkowa rocznica. Co pana zdaniem jest najważniejszym przesłaniem tego dnia dla mieszkańców miasta i nie tylko?
No, najważniejszym przesłaniem według mnie to jest pokazanie bogatej historii miasta. Tak często zapędzeni dzisiaj w teraźniejszości zapominamy o historii. My jako Muzeum Regionalne w Opocznie oczywiście na każdym kroku staramy się tą bogatą historię miasta królewskiego, miasta średniowiecznego, które 660 lat temu otrzymało prawa miejskie, ale prawdopodobnie już dużo wcześniej było dużą osadą, tak, bo to też mamy o tym informacje nie tylko archeologiczne, więc chcemy pokazać ten rozwój miasta od czasów XIV-wiecznych właśnie podczas tego przemarszu pokażemy inne aspekty, z czego Opoczno słynie, bo będziemy mieli właśnie to dziedzictwo ceramiczne opoczyńskie pokazane też przemysł, który rozwinął miasto. Dzięki temu przemysłowi miasto bardzo wzrosło ilościowo, jeżeli chodzi o liczbę mieszkańców, ale również gospodarczo. No, chcemy pokazać również kulturę ludową, bo nie wspomniałem, ale w czasie tego korowodu na pewno przedszkolaki, ale też i szkoły będą przebrane w opoczyńskich strojach ludowych. Będzie z nami maszerować Tramblanka, zespół reprezentacyjny ziemi opoczyńskiej, więc ten folklor również tu się znajdzie, nie tylko historia i XIV wiek, ale chcemy pokazać bogactwo naszych dziejów, naszej kultury ludowej, naszego dziedzictwa ceramicznego. No, historia drugowojenna również się znajdzie, bo to tutaj Hubal bywał w Opocznie, nad ziemią opoczyńskiej walczył.
Więc też te aspekty walki o niepodległość, walki z różnymi wrogami w różnych dziejach, w różnych epokach pokażemy. Więc przede wszystkim chodzi nam o taką edukację młodzieży, ale przede wszystkim też dumę, tak, bo chcemy poprzez to pokazanie tych naszych dziejów sprawić, aby ci nasi mieszkańcy, którzy czasami zapominają o historii, sobie o niej przypomnieli, ale przede wszystkim byli z niej dumni, że jesteśmy miastem o starym rodowodzie, miastem królewskim, które no dzisiaj może niewielkie, ale w średniowieczu mieliśmy dużo większe znaczenie. Leżeliśmy na przecięciu szlaków handlowych, byliśmy miastem dużym, tak, względem innych. Więc to wszystko chcemy przypomnieć, a przede wszystkim, żebyśmy byli dumni z naszego miasta i znali troszeczkę lepiej jego historię.
I te wszystkie atrakcje rozpoczną już 30 maja obchody 660-lecia miasta Opoczna. Moim i Państwa gościem był Adam Grabowski, dyrektor Muzeum w Opocznie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie i oczywiście zapraszam do świętowania z nami.